Jest dziewiątego maja, już kwitnienie zakończone. Widać tutaj e, owoce. To jest rząd kanadyjski. O, jeszcze jest tu trochę kwiatków, ale one już praktycznie opadają. I tutaj na polskich odmianach może. Jak są jeszcze zielone owoce, ciężko je, ciężko je dostrzec. No ale jest tu ich trochę. Powiem kilka słów na temat schematu rozsadzenia roślin, ponieważ mamy dosyć wąską działkę, są tylko dwa rzędy. W jednym rzędzie są odmiany kanadyjskie, w drugim odmiany polskie. I teraz pod, w rzędzie kanadyjskim mamy dwie odmiany, Honeybee i Aurorę. I sadzone są one w następującym schemacie. Mamy jeden Honeybee, potem jest raz, dwa, trzy, cztery Aurory i znowu jest Honeybee. Potem kolejne raz, dwa, trzy, cztery Aurory i Honeybee. Bo tu akurat były trzy, a tu jest Honeybee. No, trzy, cztery Aurory, jeden Honeybee. A z drugiej strony mamy tak samo trzy, cztery Wojtki i jedna Zojka. Dlaczego tak? Jagoda kamczacka jest rośliną, która zapyla się krzyżowo, to jest potrzebuje innej odmiany zapylającej. Wtedy jej plon jest dużo obfitszy, jest dużo więcej owoców niż przy samozapyleniu. I odmiany są dobrane w taki sposób, żeby kwitły w tym samym czasie, żeby owady przenoszące pyłek z jednej rośliny na drugą mogły zapylić je krzyżowo. Także Honeybee jest zapylaczem dla odmiany głównej, jaką jest Aurora, natomiast Zojka jest zapylaczem dla odmiany głównej, jaką jest Wojtek w rzędzie polskim.